Tomasz Nykiel, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym programie Między Słowami. Dzisiaj do naszego studia zaprosiliśmy wiceprezesa Prawa i Sprawiedliwości, pana Adama Lipińskiego. Witam bardzo serdecznie.
Witam pana, witam państwa.
Spotykamy się, żeby skomentować dzisiaj troszeczkę spraw, które pojawiły się w ostatnim czasie, a coś co najbardziej świeżego, czyli kolejne ekshumacje i kolejne informacje o nie tych ciałach, które powinny znaleźć się w trumnach. Jak to pan może nam tutaj opisać, jakie są spostrzeżenia, które w Warszawie obiegły ten światek polityczny?
Znaczy, wie pan, no to jest historia już dosyć długa, bo to nie jest tak, że naraz po tej katastrofie, która się wydarzyła kilka lat temu, doszło do jakiegoś problemu z identyfikacją zwłok. To ma swoją historię bardzo długą. W zasadzie od momentu katastrofy obserwujemy bardzo niepokojące zjawiska, niepokojące poglądy, działania, zarówno ze strony Rosji, jak i ze strony przedstawicieli władz polskich. To powodowało mnóstwo różnych komplikacji, dziwnych, dziwnych wydarzeń i to te podmiany zwłok są tylko jednym z elementów tego wszystkiego. Ja przypominam sobie dzień katastrofy. Ja nie leciałem tym samolotem, mimo że ludzie z kierownictwa PiS-u mieli lecieć. Z powodów czysto osobistych nie leciałem tym samolotem, to w zasadzie mi życie uratowało. W każdym razie pojechałem z grupą przyjaciół prezesa Jarosława Kaczyńskiego, z Jarosławem Kaczyńskim w tym samym dniu samolotem do Smoleńska, na miejsce katastrofy. I no w zasadzie wtedy jakby ja dostałem iluminacji, co się wydarzyło, to się w zasadzie potem potwierdzało przez te kolejne miesiące. Otóż myśmy byli już na granicy białorusko-rosyjskiej, bo lecieliśmy samolotem na Białorusi, stamtąd kolumną samochodową mieliśmy dojechać do Smoleńska. Zostaliśmy zatrzymani przez milicję rosyjską, która jechała przed nami gdzieś około 30 km na godzinę. Zatrzymała nasz pochód, nasz dojazd do Smoleńska, po to tylko, żeby kolumna premiera Donalda Tuska przyjechała przed nami na miejsce katastrofy. I to już wtedy ja się zorientowałem, że to wszystko, co się stało, to może mieć drugie dno. To znaczy, to był taki pierwszy moment ostrzegawczy. No drugi, jak dojechaliśmy do tego lotniska i widzieliśmy to miejsce oświetlone spotkania Putina z premierem Tuskiem, a myśmy pojechali obok na miejsce katastrofy, które było ciemne, oświetlone tylko takimi takimi jakimiś żarówkami zaciemnionymi i oglądaliśmy te zwłoki, które tam leżały na ziemi, w tym zwłoki prezydenta. Tam kilka zwłok leżało wtedy, kiedy myśmy dojechali. No i to była taka drugi wielki szok. No jak to się dzieje, że z jednej strony jest to takie witanie się przedstawicieli Rosji i Polski w tym namiocie pełnym oświetlonym budynku, bodajże nie namiocie, i z drugiej strony ta nasza cicha wizyta w tym ciemnym miejscu, gdzie doszło do tej katastrofy z tymi fragmentami samolotu, fragmentami ubrań, z tymi ciałami, które leżały na ziemi leżały te ciała.
Mhm.
Tam były jakieś plandeki, ale te ciała de facto leżały na ziemi.
Ale był pan na miejscu katastrofy. Czy ten widok był aż tak tragiczny, na przykład jeżeli chodzi o identyfikację zwłok, że mogło dojść do jakichkolwiek pomyłek, czy po prostu to mogło być zamierzone działanie w związku z tą identyfikacją i z tymi ciałami, które znalazły się później w trumnach?
Nie, nie, nie. Nie, nie, wie pan, nie. Znaczy nieporozumienie. To znaczy, jak myśmy dojechali później wieczorem na miejsce katastrofy, w dniu katastrofy, to tam już tylko kilka ciał leżało, w tym ciało prezydenta i marszałka Krzysztofa Putry i żony pana prezydenta, o ile pamiętam.
Mhm.
W każdym razie na pewno było ciało prezydenta i było ciało Putry, bo stałem koło tego ciała, to one były przykryte i do identyfikacji był tylko dopuszczony Jarosław Kaczyński, który miał zidentyfikować ciało pana prezydenta.
Mhm.
I w zasadzie on tylko to oglądał, jego brat cioteczny. Natomiast myśmy nie identyfikowali tych ciał, nie widzieliśmy tylko fragmenty, które wychodziły spoza plandeki.
Mhm.
Natomiast no to jak te ciała leżały tam, większość ciał była wywieziona, stały też obok takie duże plastikowe worki, ponoć z fragmentami ciał niezidentyfikowanych. Natomiast większość ciał była już wywieziona i identyfikacja rodzin nie była na miejscu katastrofy, tylko była bodajże już w Moskwie, o ile pamiętam.
Mhm.
Natomiast no to drugi szok to było to, jak te ciała tam leżały, prawda? I te ciała tam leżały. Prezes Kaczyński identyfikował ciało prezydenta, a nie wiem, 80 metrów dalej w budynku oświetlonym dochodziło do tej fraternizacji przedstawicieli strony polskiej ze stroną rosyjską. A trzeci szokujący widok z tamtego okresu to jest to, jak podjechał samochód ciężarowy do przewozu gruzu i na ten samochód żołnierze rosyjscy przenieśli to ciało pana prezydenta i ten samochód wywiózł to ciało. Myśmy chcieli to ciało zabrać tym samolotem, którym przylecieliśmy, myśmy przylecieli na Białoruś, potem ten samolot po nas przyjechał do Smoleńska, chcieliśmy tym samolotem ciało zawieźć do Polski. Strona rosyjska się na to nie zgodziła.
Załadowali ciało do tego ciężarowego samochodu i ciało zostało wywiezione w tym samochodzie do wywozu gruzu. To był dla mnie już jakby trzeci taki totalny szok. No i dlatego jak pan się mnie pyta, jak ja oceniam to, co się dzisiaj wydarzyło, to znaczy ujawnienie tego, że ciało uległy zamianie, no to ja panu powiem, że ja mam tą perspektywę znacznie dłuższą i tym bardziej boleśnie to przeżywam i tym bardziej potwierdza to moje najgorsze, najgorsze przeczucia dotyczące tego, co się wydarzyło w Smoleńsku. No teraz oczywiście dochodziło do mnóstwa kolejnych afer, ujawniania kolejnych strasznych rzeczy, na przykład ta wymiana, podmiana ciał, to przecież nie dotyczy tylko dwóch osób, tylko najprawdopodobniej to dotyczy całego szeregu osób, które zostały pochowane w Polsce przy złej identyfikacji. Przy czym, wie pan, no, rodziny twierdzą, że jest to niemożliwe, że oni identyfikowali te ciała w sposób prawidłowy. No, nie jest możliwe, że jedna rodzina identyfikowała kilka razy ciało w sposób nieprawidłowy, druga rodzina identyfikowała w sposób nieprawidłowy. To jest po prostu niemożliwe, to jest nielogiczne.
Czyli powinno nastąpić jakieś otworzenie tych trumien w Polsce już?
Wie pan, po pierwsze, polska strona powinna być obecna w Moskwie. I to polska strona powinna być stroną aktywną od początku do końca.
Od początku do końca.
Nie tak, jak to było z panią marszałek Kopacz, która tam przyjechała i twierdziła potem, że Rosjanie byli tak skrupulatni w identyfikowaniu wszystkiego, że przekopali metr ziemi w głąb, żeby znaleźć szczątki samolotu. No, to była totalna kompromitacja. Te szczątki samolotu do dzisiaj są znajdywane na terenie katastrofy. Wie pan, no tam jest tyle elementów, które budzą tysiące wątpliwości. No sprawa niszczenia tego wraku, sprawa umycia tego wraku, sprawa porozrzucenia tych części, przeniesienia tych części, to, że tam nawet namiotu wielkie imperium rosyjskie nie było stać na to, żeby wydać 200 tysięcy złotych na to, żeby rozwiesić namiot nad tymi szczątkami samolotu. Nie chcieli przyjąć też polskich pieniędzy, żeby to zrobić. Wie pan, tam jest jeden wielki znak zapytania. Tam jest jeden wielki znak zapytania. Teraz była konferencja naukowców polskich i zagranicznych, polskiego pochodzenia na temat przyczyn katastrofy. Tam były diagnozy jednoznacznie wskazujące na to, że powodem tej katastrofy były wewnętrzne wybuchy. Ale wie pan, ja nie chcę do tego wracać. Ja oczekuję jednego, że państwo polskie w końcu doprowadzi do właściwego śledztwa w sprawie katastrofy smoleńskiej i wyda werdykt, w który my będziemy w stanie uwierzyć. Na razie nie, ja nie jestem w stanie uwierzyć w werdykt strony rosyjskiej, a także w rachityczną działalność strony polskiej w kwestii wyjaśnienia przyczyn katastrofy smoleńskiej.
Jakie działania są teraz potrzebne, żeby ten werdykt był i żeby był taki zgodny, możliwie najbliżej z prawdą?
No wie pan, no przede wszystkim my musimy mieć dowody, muszą być szczątki samolotu. To, że do dzisiaj Polska nie uzyskała szczątków samolotu, a to jest tak, jeżeli tam był wybuch, to w zasadzie Można to zidentyfikować po kilku latach nawet. I najprawdopodobniej, no, dlatego my nie otrzymujemy tych szczątków tego samolotu, bo to jest twardy dowód na to, co mogło być przyczyną katastrofy. W każdym razie na pewno to jest dowód na to, że strona rosyjska wykazuje całkowicie złą wolę. Zresztą, wie pan, głównym jakby materiałem wskazującym na to, co się wtedy wydarzyło, jest raport Anodiny, czyli raport komisji powołanej w Rosji, którą kierowała niejaka pani Anodina. Z tego raportu zresztą wynikało, że to polski generał podpity zmusił w wyniku presji prezydenta pilotów do tego, żeby lądowali tam, gdzie nie powinni lądować. No, summa summarum do tego to się sprowadzało. Ten raport został rozpropagowany na całym świecie. W zasadzie skompromitował to polską stronę, polskie państwo totalnie. Polaków totalnie skompromitował. Reakcji ze strony polskiej prawie nie było. A przecież musimy sobie zdawać sprawę, wie pan, pan jest człowiekiem znacznie młodszym ode mnie, no ale ja już trochę przeżyłem, bo działam w opozycji od lat 70. Jest oczywiste, że Rosja Putina jest kierowana w dużym stopniu przez służby specjalne. No chociażby dlatego, że Putin był generałem KGB, no to jest oczywiste, służb specjalnych Rosji. Przecież to jest oczywiste, że taka komisja Anodiny była pod całkowitą presją służb specjalnych. To był raport służb specjalnych, który miał ośmieszyć stronę polską i całkowicie wybielić to, co się działo na terenie Rosji w tym dniu. No, nieprzyjmowanie takich rzeczy do wiadomości, machanie ręką, że to jest niemożliwe, że to są jakieś oszołomy, to mówią. No wie pan, no doprowadza do tego, do czego doprowadziło. Pan jest już teraz pewnie zaszokowany, że zwłoki zostały zamienione, bo już zaczynają wszyscy o tym myśleć. Ostatnio wybuchła afera, że pogrzeby tych ciał były zorganizowane przez jakąś małą firmę, mimo że Związek Zakładów Pogrzebowych chciał zrobić pogrzeby tych ciał za darmo, jako uroczyste przedsięwzięcie, ich wkład w to, żeby tą tragedię w jakiś sposób pomóc ofiarom tej tragedii, czyli rodzinom osób, które zaginęły. Rząd się nie wiadomo dlaczego nie zgodził na to i zlecił tą całą operację jakiejś małej firmie, która zarobiła jakieś olbrzymie pieniądze na tej tragedii. To zostało niedawno ujawnione kilka dni temu. Dlaczego ta firma to dostała? No najprawdopodobniej tam się rzeczy działy takie, że chciano mieć swoją firmę. No ale wie pan, ciągle są znaki zapytania. Proszę zauważyć, im dłużej od tej katastrofy, tym jest więcej znaków zapytania.
Niewiadomych niż kolejnych informacji pewnych.
Tak, tak. I to jest sam fakt, że rząd polski do tego doprowadził, to już jest po prostu wielka zbrodnia na polskiej świadomości. Bo to oczywiście nie zamknie sprawy, to będzie trwało, dopóki to się nie wyjaśni, to się w końcu wyjaśni.
Czekamy na kolejne informacje, na pewno z każdym dniem, z każdymi działaniami będą te informacje nowe się pojawiały. Zobaczymy, w którym kierunku one będą szły. A kolejny temat, który chciałem poruszyć podczas naszej dzisiejszej rozmowy, to jest coś też bardzo aktualnego, czyli oddanie się do dyspozycji minister Muchy, minister sportu do dyspozycji premiera. Premier tej dymisji faktycznie nie przyjmuje. Jak to jest komentowane? I jakie jest Pana zdanie na temat tego, co się działo w związku z meczem Polska-Anglia i ewentualną kontrolą nad NCS-em
Znaczy wie pan, no, w zasadzie większość resortów premiera Tuska się tak zachowuje jak pani minister Mucha. No to jest może najbardziej spektakularne, bo to cały kraj widział kompromitację polskiej strony i wszyscy to przeżywaliśmy, no bo dla nas, dla kibiców, dla Polaków, to, że my się tak kompromitujemy w oczach Anglików, czy w ogóle w oczach Europy i całego świata, no to jest deprymujące istotnie.
całego świata?
No to po prostu powoduje, że krew się burzy, no i się szuka winnych. No podejrzewam, że poza panią minister Muchą to jest szerszy krąg winnych tego, że tak się wydarzyło. No taka jest praktyka. Generalnie taka jest praktyka, że w Polsce za rządów Donalda Tuska państwo znika. Znaczy jest coraz mniej państwa, jest coraz mniej odpowiedzialności. Na wszystko, co się źle dzieje, mówi się, że to nie jest wina tego rządu, że to nie jest wina tych urzędników, że tu są jakieś samodzielne kontrakty i tak dalej, i tak dalej. Efekt jest taki, że popełnia się jakieś potworne błędy, nie ma winnych, no i oczywiście rząd umywa ręce od tego. No to jest też praktyka całkowicie naganna, bo rząd powinien odpowiadać za takie rzeczy. Jeżeli one mają taką skalę, jeżeli chodzi o prestiż Polski międzynarodowy, to prestiż nie chodzi tylko o jakąś tam godność Polaków, ale tę pozycję ekonomiczną, możliwość negocjacji, pozycję w Unii Europejskiej i tak dalej, i tak dalej. To jest element prestiżu też. To znaczy, to jest efekt też prestiżu, mocna pozycja Polski w Unii Europejskiej. Jeżeli rząd umywa ręce od tego, żeby szczególną opieką otoczyć sprawy, które budują naszą pozycję międzynarodową, no to świadczy tylko o potwornej słabości tego rządu.
A jak pan ocenia całą tą sytuację właśnie z reakcją minister Muchy, a później nieprzyjęciem dymisji przez premiera?
No wie pan, to, że pani minister Mucha...
I czy to jest odpowiedni moment, czy akurat to powinno być przyczyną złożenia właśnie swojej dyspozycji na ręce premiera?
No wie pan, presja była duża. Minister Mucha no, przyjęła do wiadomości to, że jednak była współwinna, złożyła na ręce premiera swoją dymisję. Nie została ta dymisja przyjęta, najprawdopodobniej dlatego, że premier nie chciał się ugiąć pod wpływem presji opinii publicznej. Chciał pokazać, że jest twardy, natomiast no to niestety jest kolejna cegiełka do budowania tego takiego jakby drogowskazu donikąd, który buduje Donald Tusk już od kilku lat. Zresztą widać, że to wszystko zaczyna pękać. O ile do tej pory mówiło się o teflonowym Donaldzie, premierze Tusku, nie chcę używać takich słów, bo nie lubię obrażać polityków. Jeżeli mówi się o teflonowym premierze, to już teraz nie ma teflonowego premiera. Jeżeli coś się złego dzieje, to to obciąża premiera, obciąża ten rząd i rzutuje na opinię publiczną. Widać to po sondażach, widać po zachowaniu polityków, także polityków Platformy Obywatelskiej. Nie mieli tęgich min po drugim ekspoze premiera Donalda Tuska, naprawdę. Siedziałem na dole i widziałem ich zachowania, nie mieli tęgich min.
A właśnie, jak pan komentuje drugie expose premiera? Podobno zabrakło tego błysku wokół, który był na początku jeszcze jakiś.
No wie pan, znaczy więcej panu powiem. To znaczy ja sądzę, że politycy...
Już nawet samo zachowanie tak naprawdę, nie tylko merytoryka tego wystąpienia, tylko już ta ekspresja ewentualna.
Tak, oczywiście. O merytoryce, tak, o merytoryce można oczywiście długo mówić, chociaż expose było krótkie i dosyć ubogie. Natomiast najprawdopodobniej obóz Donalda Tuska liczył na to, że po tych wszystkich wpadkach kolejnych, bo proszę zauważyć, mamy karnawał wpadek Platformy Obywatelskiej, jednak wyjdzie Donald Tusk i weźmie tą swoją czarodziejską różdżkę i z tej różdżki polecą te gwiazdki i się wszystko naprawi.
I procenty wyżej w sondażach wtedy.
Tak się nie stało. Tak się nie stało i obawiam się, że Donald Tusk już nie jest w stanie zmobilizować się wewnętrznie do tego, żeby przekonać opinię publiczną, że to, co robi, to jest dobre dla Polski.
Każdy dzień zbliża nas później do wyborów parlamentarnych. Rosną w niektórych sondażach słupki opozycji, ale rosłyby więcej, gdyby prawica była zjednoczona?
Znaczy wie pan, no rosną słupki opozycji prawicowej, no bo jeżeli chodzi o lewicę, czyli Ruch Palikota i SLD, to te słupki się w zasadzie utrzymują na poziomie między progiem wyborczym a 10%.
Wyborczym.
Rośnie poparcie dla Prawa i Sprawiedliwości. Czy rosłoby bardziej, gdyby prawica była zjednoczona? Wie pan, no, prawica w zasadzie jest zjednoczona. Jedynym niesubordynowanym elementem tej sceny politycznej jest formacja Ziobry, Solidarna Polska, natomiast no, oni teraz mają poparcie na poziomie 2-3%. Oczywiście dobrze byłoby, żeby nie było konkurencji po prawej stronie, bo wtedy mielibyśmy łatwość w uzyskaniu bezwzględnej większości w parlamencie. Natomiast no, jak jest taka konkurencja, no to musimy niestety mieć jeszcze lepszy wynik niż mamy, ale już w jednym osiągnęliśmy poparcie na poziomie 42%, co daje nam 237 posłów, czyli bezwzględną większość. Jeżeli ten trend, który obecnie ma miejsce, się utrzyma, to jesteśmy w stanie walczyć o bezwzględną większość. Natomiast No mamy jeszcze 3 lata przed sobą i to jest oczywiście pewien problem, bo gdyby wybory odbyły się za pół roku, no to najprawdopodobniej my byśmy rządzili tym krajem, mając, nie będąc skazanym na tworzenie koalicji.
Jedna z kolejnych ostatnich informacji, która się pojawiła w mediach odnośnie pomysłów Platformy Obywatelskiej, pomysłów premiera Donalda Tuska, to sprawa in vitro. To też ostatnio bardzo nośny temat, jak jest komentowany przez polityków Prawa i Sprawiedliwości.
No wie pan, no, Donald Tusk musi walczyć po prawej i po lewej stronie, tu walczy z lewicą, no chce zdominować te wszystkie ruchy lewicowe.
Mhm.
Zresztą tam nawet doszło do pewnych zaburzeń, jeżeli chodzi o udział posłów Socjaldemokracji Polskiej w klubie PO, bo posłowie Socjaldemokracji są teraz w klubie PO i jest to prawda niewielu, ale tam też doszło do szantażu wyjścia tych ludzi z większości parlamentarnej.
Mhm.
No, dzisiaj większość rządowa to jest kilka mandatów tylko i wyłącznie.
Bardzo niestabilna.
Także bardzo niestabilna, zważywszy, że o tej większości może decydować, jakby to powiedzieć, proporcja zwolnień, czyli liczba posłów, która jest akurat nieobecna w Sejmie.
Mhm. A jak Prawo i Sprawiedliwość się ustosunkowuje właśnie do in vitro i do tego pomysłu?
Wie pan, no, wie pan, tutaj to są sprawy światopoglądowe i my każdemu posłowi dajemy wolną rękę, ale większość
Czyli nie ma tutaj dyscypliny partyjnej.
nie ma dyscypliny absolutnie, jest w sprawach światopoglądowych, natomiast większość posłów to raczej zachowuje się tak, jak sugeruje Kościół. No, my jesteśmy partią prawicową, jest u nas wielu chrześcijańskich demokratów, ale generalnie no, nasze stanowisko jest najbliższe stanowisku Kościoła.
Dziękuję za dzisiejszą rozmowę i kilka komentarzy do tych najbardziej aktualnych spraw, które dzieją się w państwie w tym momencie.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
I blisko informacje z Warszawy, które prosto samolotem praktycznie do nas przyleciały.
To prawda. Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu.
A Państwu chciałbym przypomnieć, że dzisiaj w studiu gościliśmy wiceprezesa Prawa i Sprawiedliwości Adama Lipińskiego. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.